Witam Was bardzo serdecznie na live Inspiracja, Edukacja. Witam Was w poniedziałkowy poranek. Witam Was, słuchajcie, na sto dziewięćdziesiątym szóstym już odcinku naszego spotkania, czy naszych spotkań. Już niebawem zbliżamy się do okrągłej liczby dwustu. A co za tym idzie, będzie zorganizowany konkurs, więc wypatrujcie uważnie informacji. Myślę, że w piątek się to zadzieje, dlatego że w piątek ten dwusetny odcinek będzie, tak? W piątek wypada nam dwusetny odcinek. I witamy Becie, cześć, super, że jesteś z nami na żywo. Przy okazji piękne zdjęcie profilowe. Cześć Monika, cześć, super, że jesteś. Bardzo fajnie, słuchajcie, bardzo fajnie, że chce Wam się wstawać, bardzo mnie to cieszy. Dużo lepiej się gada, kiedy ktoś tutaj na żywo u mnie jest, kiedy ktoś, no właśnie, na żywo się tutaj spotyka. No a co za tym idzie, szósta godzina z tego względu, że nie ma jeszcze tych codziennych obowiązków, można spokojnie wypić kawę, można spokojnie usiąść, kiedy wszyscy domownicy jeszcze śpią, zanim ruszy się do tych naszych codziennych obowiązków, dlatego tak wcześnie się spotykamy, dlatego tak wcześnie się tutaj łączymy, więc bardzo fajnie, że chce Wam się tutaj, no właśnie, być i tą kawę ze mną pić, chociaż nigdy nie zdążam sobie jej zrobić od rana, ale może kiedyś zacznę. Dzisiejszym naszym tematem będzie ustawienie do galopu jako ustawienie drugie. Mówiliśmy sobie w zeszłym tygodniu o ustawieniu do kłusa. Dzisiaj też, no właśnie, koty nam tutaj robią piękny, piękne tło z tyłu swoją zabawą. To jest ich poranna godzina na szaleństwa. Dzisiaj zajmiemy się właśnie tym ustawieniem do galopu jako wstępem do trawersu tak naprawdę. Kiedy mówiliśmy o ustawieniu do kłusa, czyli tej pozycji pierwszej, właśnie kawa, <laughs> Monika pisze, dokładnie tak, kawa się przyda. Kiedy mówiliśmy o ustawieniu do kłusa tej pozycji pierwszej, jako wstępie do łopatki do wewnątrz, jako wstępie do łopatki do wewnątrz, tak teraz mówimy o ustawieniu drugim, ustawieniu do galopu, jako wstępie do trawersu i do kolejnych elementów, które już no właśnie są bardziej zaawansowane, czyli po kolei gimnastykujemy konia. No można powiedzieć, że to właśnie ustawienie drugie jest w, jakby w tej naszej skali wyszkolenia chodów bocznych według Gerda Heuschmanna, bo nim się cały czas inspirujemy, jest właśnie w tym miejscu, czyli pomiędzy łopatką do wewnątrz a trawersem się znajduje i ma za zadanie znowu gimnastykowanie konia najbardziej wewnętrznej zadniej nogi, wewnętrznej tylnej kończyny. Już za chwilę rozwinę ten temat.
To, co jest ważne tutaj, to to, o czym będziemy mówili, nazwane jest ustawieniem do galopu, ale niekoniecznie w galopie musi być wykonywane, tak? Możemy to wykonać również w kłusie, ale znaczenie jest takie, że właśnie ta wewnętrzna zadnia noga, wewnętrzna tylna kończyna, ta sama, która e, gdzieś tam rozpoczyna e, galop, zewnętrzna, przepraszam, zewnętrzna tylna kończyna, ta sama, która rozpoczyna galop, musi wkraczać głębiej do przodu, ok? Musi wkraczać głębiej do przodu. Ok, więc jazdę w ustawieniu do galopu należy traktować jako podstawę trawersu. Ćwiczenie to przedstawia się następująco. Koń poprawnie ustawiony do wewnątrz, czyli wygięty do wewnątrz, tak, w potylicy, o widocznych początkach zgięcia w kłodzie również, w tym odcinku piersiowym najbardziej. Stawia zewnętrzną od strony ściany tylną kończynę nieznacznie na szerokość około kopyta pod środek ciała w kierunku środka ciężkości. Wewnętrzna tylna kończyna podąża za wewnętrzną przednią. Przy tym określenie ustawienie do galopu nie odnosi się do rodzaju chodu, tak, bo można mieć zarówno galopem właśnie, jak i kłusem, a nazwa pochodzi od tego, że ta zewnętrzna tylna kończyna rozpoczyna, rozpoczynająca galop musi wkraczać głębiej w przód. Na podstawie tego opisu można by w pierwszej chwili przyjąć, że wpływ gimnastyczny na wewnętrzną tylną kończynę jest nieznaczny, ale chodzi tutaj właśnie o wygimnastykowanie tej wewnętrznej tylnej, ok? Z tego względu, że podobnie jak przy jeździe w zgięciu na jednym śladzie, już samo zgięcie w kłodzie ma taki właśnie wpływ, tak? Czyli już samo zgięcie w kłodzie gimnastykuje wewnętrzną zadnią kończynę, czyli kiedy poprawnie koń się zaczyna wyginać już w ustawieniu takim, jakie, o jakiego prosimy, to już właśnie takie ustawienie powoduje gimnastykę wewnętrznej zadniej kończyny. Tak to się dzieje. Jednak, no właśnie, w chwili, gdy pojawia się rotacja kłody połączona z niewielkim faktycznym zgięciem kręgosłupa w jej obszarze, wewnętrzna tylna kończyna podczas jazdy na jednym śladzie wskutek tej rotacji miednicy, o której sobie mówiliśmy, tak, że kiedy koń się wygina na łuku, to miednica nieznacznie się rotuje. W takim sensie, żeby, no właśnie, w takim sensie, żeby ta wewnętrzna, właśnie wewnętrzna tylna noga wkraczała nieco pod kłodę w kierunku środka ciężkości konia, bo wtedy łatwiej jest koniowi złapać równowagę, łatwiej jest to zgięcie utrzymać, a tym samym ta noga musi pracować niestety, ale mocniej w tym czasie. Także tak to się dzieje. Można więc uznać, że jazda w ustawieniu do galopu zajmuje w systematyce właśnie chodów bocznych miejsce pomiędzy łopatką do wewnątrz a trawersem, tak jak sobie powiedzieliśmy. Natomiast pod względem biomechanicznym ćwiczenie to wzmacnia ugięcie w stawach tylnych kończyn obu, będące skutkiem prawidłowego zgięcia w kłodzie na jednym śladzie, czyli efekt ten dotyczy, dotyczy wewnętrznej tylnej kończyny znajdującej się pionowo pod kłodą.
Najbardziej. I tutaj mamy takie pytanie wyszczególnione, czy to ćwiczenie rzeczywiście wzmacnia te tylne kończyny? Czy dana tylna kończyna staje się nie tylko bardziej giętka w stawach, czyli bardziej elastyczna, lecz także silniejsza, a więc ma lepiej rozwinięte mięśnie. I odpowiedź jest tak, ugięcie w stawach jest niemożliwe bez wzmocnienia mięśni prostowników tylnych kończyn, czyli tych mięśni, które są odpowiedzialne za ruch. Zarówno energiczna jazda naprzód, jak i zgięcie wzmacnia te właśnie prostowniki. A więc warto też ćwiczyć tą energiczną jazdę w przód, tak, żeby utrzymywać impuls, żeby ten ruch był taki ekspresyjny, żeby ten ruch był taki, wiecie, z, z jajem, tak, można powiedzieć, żeby to nie było wleczenie się noga za nogę, tylko taki właśnie energiczny ruch naprzód. A więc ruch naprzód wpływa korzystnie na kurczliwość tych prostowników, na zgięcie, zgięcie na ich pasywną, izometryczną giętkość. Więc no właśnie, ruch naprzód, kurczliwość, zgięcie na tą giętkość, najbardziej właśnie wpływ. Takie jest znaczenie. I to, co jest ważne, to to ćwiczenie, właśnie ustawienie do galopu, czyli to zgięcie z tym mocniejszym wkraczaniem wewnętrzną ostatnią nogą pod kłodę, która jest gimnastykowana w tym czasie, ma również efekt wychowawczy, a mianowicie uwrażliwienie konia na pomoce, a mianowicie uwrażliwienie konia na działanie wskazującej kierunek, przesuwającej w bok zewnętrznej łydki, wzmacnia tutaj współpracę z prowadzącą wewnętrzną wodzą, natomiast wewnętrzna łydka pilnuje wewnętrznej tylnej kończyny, tak, żeby wkraczała i współdziałając z zewnętrzną z kolei wodzą, zapewnia jej podstawienie oraz zgięcie w kłodzie. A więc na przekątnych tutaj działamy, tak, na przekątnych łydek, na przekątnych wodz. Innym wartościowym elementem jest podobnie jak w łopatce nieznaczne przesunięcie dosiadu jeźdźca do wewnątrz w kierunku zgięcia, dzięki temu też koń ma większy sygnał co do tego, jak tutaj, no właśnie, gdzie środek ciężkości ma się znajdować jego i jak ma się wygiąć bardzo, i ma to właśnie decydujący wpływ na pozostawienie wewnętrznej tylnej kończyny na idealnej linii, szczególnie ważne później w trawersie, i zapewnienie przyjęcie przez nią obciążenia, a co za tym idzie ugięcia również w stawach, a co za tym idzie również gimnastyki. Opisane wcześniej zwiększenie elastyczności chodu jest możliwe tylko pod warunkiem, że jeździec siedzi idealnie nad środkiem ciężkości konia, więc tutaj równowaga jeźdźca też jest niezwykle, niezwykle ważna, a przywiedziona wewnętrzna tylna kończyna zbliża się do tego miejsca, do miejsca tego środka ciężkości, tak? Przywiedziona, czyli w stronę środka ciała przysunięta, tak, kończyna, zbliża się do miejsca tego środka ciężkości właśnie konia. I to jest ważne. A więc kontrola nad wewnętrzną tylną kończyną stanowi taki istotny warunek uzyskania poprawnego zgięcia w trawersie później.
I im większy stopień zgięcia w kłodzie, odstawienia w bok, a tym samym zebrania, tym ważniejsze stają się opisane powyżej pojedyncze elementy. Tym bardziej muszą się one zgrać, ok? Ze sobą i tym bardziej koń musi być właśnie wygimnastykowany, żeby to wszystko się zadziało, żeby to wszystko miało miejsce. To ćwiczymy. I im większy stopień zgięcia w kłodzie, odstawienia w bok, a tym samym zebrania, tym ważniejsze stają się opisane powyżej pojedyncze elementy. Mm, Okej. I zazwyczaj, czy zwyczajnie przepychany w bok koń, bez tego zgięcia, bez prawidłowego ustawienia, bez tego już stopniowego zebrania, czyli ugięcia większego w stawach, zwyczajnie właśnie przepychany koń bez zgięcia w kłodzie traci takt, a więc traci czystość chodu, ok? I przede wszystkim w kłusie, obciążając nadmiernie zewnętrzną parę kończyn, brakuje tu mechanizmu obronnego, którym jest giętkość, a więc to ugięcie właśnie w stawach, to sprężynowanie w stawach, w stawach tych tylnych kończyn dochodzi do skrajnego obciążenia aparatu zawieszającego pęcinę i co za tym idzie, bardzo łatwo tutaj wtedy o kontuzję. Jeżeli jeden staw jest nadmiernie obciążany, nie ma tutaj, nie rozkładają się te wszystkie obciążenia na całą kończynę, a jedynie na jeden staw, to o wiele łatwiej tutaj no właśnie o kontuzję tej właśnie kończyny. Ok, a więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten nasz dzisiejszy temat. Jutro będziemy rozmawiali sobie o trawersie i o tym właśnie, jak to jest, jeżeli chodzi, no właśnie, dlatego że trawers stanowi logiczne rozwinięcie jazdy w tak zwanym ustawieniu do galopu. Stopień zebrania pogłębia się tutaj wraz ze stopniem zdjęcia, zgięcia w kłodzie, co oznacza, że również odstawienie w bok może powiększać się wraz ze zgięciem, bez utraty czystości chodu i istoty tego ćwiczenia. Czyli znowu jest to konsekwencja prawidłowego wyszkolenia konia, a nie gdzieś jakieś siłowe ustawianie, czy przepychanie się, czy, czy coś takiego, tak? Więc jakby te wszystkie gimnastyczne elementy, o których tutaj mówimy, musimy traktować właśnie w taki sposób, jako konsekwencja odpowiednio wypracowanej poprzedniej pozycji. Tak, czyli zaczynamy od tego zgięcia bezpośredniego, od zgięcia pośredniego, przepraszam, od zgięcia pośredniego, w którym koń jakby ustawia się naturalnie na tyle, na ile pozwala mu to jego atletyczność, jego wygimnastykowanie. Kolejno wchodzimy do zgięcia bezpośredniego, gdzie już trochę zaczynamy z koniem pracować, tak? Potem jest ustawienie do kłusa, gdzie już bardziej ten koń się wygina, bardziej odpowiada. No i łopatką do wewnątrz, jako wstęp do chodów bocznych w ogóle. Dalej po łopatce do wewnątrz mamy ustawienie do galopu. Kolejno z ustawienia do galopu jako pogłębienie wchodzimy do trawersu, kiedy koń oczywiście wszystkie te elementy odpowiednio opanował. No i dopiero dalej mamy ciąg, kiedy koń porusza się no właśnie do przodu i w bok podczas ciągu i przy tym jest ustawiony i zgięty w kierunku ruchu. I to jest taki już jakby ten najwyższy tutaj punkt, który chcemy na ten moment osiągnąć.
Później dopiero jak koń utrzymuje gimnastykę, odpowiada odpowiednio w danych chodach, tak, jest mu łatwo to wykonać już ze względu na stopień jego wytrenowania, no dopiero możemy przechodzić do jeszcze trudniejszych elementów, takich jak na przykład jazda w odwrotnym ustawieniu, żeby wcześniej jakby nie mieszać, nie zaburzać i tak dalej. Więc warto o tym pamiętać i o tej kolejności. No i pamiętamy też o tym, że jest to proces. Jest to proces, który wymaga rozluźnienia konia, który wymaga systematyczności, który wymaga też codziennej gimnastyki, a więc gimnastykowania konia w czasie właśnie, w czasie wolnym też od siodła, od jazdy, tak? A więc taka codzienna gimnastyka, ćwiczenia pilatesowe, to wszystko ma ogromne, ogromne znaczenie. No i co za tym idzie, ogrom pracy tutaj musi być włożony, żeby to wszystko przyszło naturalnie, żeby koń w odpowiednim momencie, kiedy będzie na to przygotowany, kiedy będzie na to gotowy, mógł te elementy, te ćwiczenia wykonać, tak? I jakby musimy uzbroić się w cierpliwość i w takie zawzięcie, jeżeli chcemy do tego stopnia konia wytrenować, żeby no właśnie doprowadzić do takiego, a nie innego elementu, do takiego, a nie innego wytrenowania właśnie konia, jego elastyczności, elastyczności stawów, wzmocnienia zadu i tego wszystkiego, o czym powiedzieliśmy sobie dzisiaj. Dajcie znać również osoby oglądające powtórkę, czy takie tematy są dla Was wartościowe, czy chcecie tego słuchać, czy może wolicie live'y bardziej w kontekście psychologii, bardziej w kontekście fizjoterapii, czy jeszcze w jakimś innym kontekście, czyli co jest dla Was naj, najbardziej wartościowe na ten moment, tak? I jakiego rodzaju tematy są dla Was na ten moment najbardziej wartościowe, czym zajmiemy się, kiedy omówimy już te chody boczne, czyli kiedy przekroczymy już próg dwustu spotkań na żywo. Dajcie znać, co byście chcieli oglądać później, jakie tematy. To też będzie dla mnie ogromna pomoc i też przyczyni się być może do, no właśnie, do wygranej w konkursie, który odbędzie się w piątek na live'ie dwusetnym. Dobrze, słuchajcie, życzę Wam dzisiaj miłego dnia, życzę Wam miłego poniedziałku, bierzemy się ostro do pracy. Na dworze zaczyna robić się już jasno, to jest, słuchajcie, straszne, że o tej godzinie już i mgliście się robi jak jesienią, mimo że mamy jeszcze, mamy jeszcze no właśnie sierpień i mamy jeszcze wakacje, a już poranki są takie bardzo mocno jesienne, już liście na drzewach zaczynają żółknąć. Grzybów jeszcze nie ma, podobno w lesie, ja jeszcze nie sprawdzałam, ale podobno jeszcze grzybów nie ma.
Natomiast no właśnie, coraz ciężej będzie wstawać się rano, dlatego tym bardziej liczę na Wasze wsparcie, na Waszą obecność tutaj. I też bardzo się cieszę właśnie, tym bardziej ważne jest dla mnie to, że jesteście tutaj i że chcecie posłuchać tego, co mam do przekazania i do zainspirowania się różnymi właśnie jeździeckimi pozycjami. Becia pisze, dla mnie wszystkie tematy są super, psychologia, fizykoterapia, super, jestem za. Mm, Okej. Miłego dnia, ja też czekam, aż będą, uwielbiam zbierać grzyby, dokładnie tak. Potem słuchajcie, jak się wierzchem wyjeżdża do lasu, to jest dramat, bo tu się widzi grzybka, tu się widzi grzybka i tak naprawdę trzeba by siąść i iść w ręku. Trzeba przytroczyć takie wielkie, wiecie, kosze do siodła, żeby mieć gdzie zbierać te grzyby, bo oczy uciekają na bok. No właśnie, dobrze, słuchajcie, widzimy się jutro o godzinie szóstej. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. No i do zobaczenia, miłego dnia. Pamiętajcie też o lajkach, o serduszkach, o udostępnieniach, jeżeli ten materiał był dla Was przydatny. Pamiętajcie o komentowaniu, o witaniu się, żeby, żebym wiedziała, kto tutaj te live'y ogląda i że warto się, no właśnie, znaczy warto, warto zawsze, ale im więcej nas, tym weselej, więc dawajcie znać, że byliście i że widzieliście. E, tak, ciężko, naj, najlepiej widać, no właśnie, jeżeli chodzi o te grzyby, z góry najlepiej widać dokładnie. Dobrze, dzięki serdeczne, do zobaczenia i cześć.